Cześć kochani! Dziękuję wam strasznie za 200 subów. Dziękuję. Dziękuję. I jak obiecałam 200 subów i będę zwalała telefon. Oto mój telefon już czeka, więc na zwalenie. Więc jutro obiecuję wam, że zwalę go z balkonu. Obiecuję wam. Więc będzie mocno. Mam nadzieję, że się nie potłuczę, ale wy to wszystko będziecie oglądać. Dziękuję wam. A na 300 subów zacznę robić już filmy. Nie tylko shortsy krótkie, tylko długie filmy. Więc mega fajnie. Dziękuję wam jeszcze raz za 200 subów i oby tak dalej. I będą coraz lepsze filmy. I coraz lepsze shortsy, więc dziękuję jeszcze raz wam za 200 subów. Proszę was o 300. Proszę, proszę was. Oj, telefon, kamera mi wypadła z rąk. Dobra. Proszę. Dziękuję za 200. Pa. Może jeszcze jakiś shorts nagram. Pa, do zobaczenia jutro, jak będę zwalała telefon i w sumie nie tylko nagram z telefonem, ale na pewno jutro zwalam telefon. Pa!